Witaj! To będzie bardzo dobry dzień. W trzech minutach uskrzydlania wita Cię Alina Kaźmierczak. Kiedy pomagasz jednej osobie, świata nie zbawisz, ale zbawisz świat dla tej jednej osoby. Jaka głębia tkwi w tym powiedzeniu? Kiedy panuje świąteczny nastrój, mamy taką ochotę dzielić się nim z innymi. Czasem przyłączymy się do szlachetnej paczki, czasem zaniesiemy sąsiadowi jakiś prezent, czasami przygotujemy jakiś upominek dla jakiejś samotnej osoby. I ktoś powie, no ale to jest bez sensu, jest tyle osób potrzebujących, świata nie zbawisz. Świata nie zbawię, ale dla tej jednej konkretnej osoby to jest cały jej świat. I dla tej jednej konkretnej osoby warto zrobić coś, co ją uratuje. I to jest niesamowite, że możemy w ten sposób funkcjonować. Możemy dawać dobro, możemy dzielić się, możemy nieść to, co chcemy, ten, to nasze dobro w świat. Również jest tak samo z tym, jeżeli coś robimy z misją. Czy wspomagamy kogoś słowem, czy dajemy mu złote rady, czy nagramy jakiś filmik, czy być może robimy kursy, czy cokolwiek innego. I ktoś powie, no tak, ale nie warto, nie opłaca się, jeżeli nie masz tysiąca odbiorców. Ale jeżeli choć jednej osobie pomożesz, choć dla jednej osoby będziesz inspiracją, to zbawiłeś cały jej świat. I to jest ważne, żeby cieszyć się z każdego drobnego gestu, z każdej osoby, której możesz pomóc, ponieważ jeżeli nie będziesz potrafił, potrafiła cieszyć się z tego, to pomoc dla stu, dla dwustu osób też cię nie ucieszy. Bo to jest tak jak z cieszeniem się z małych rzeczy. Jeżeli nie będziesz potrafić się cieszyć z małych rzeczy, to duże też cię nie uszczęśliwią. Więc pamiętaj, Pomagając jednej osobie, świata nie zbawisz, ale zbawisz świat tej właśnie osoby. Więc może warto pomyśleć, jak można zbawić świat tej jednej konkretnej osoby. W jaki sposób można jej pomóc, w jaki sposób można ją zainspirować, w jaki sposób można podarować cząstkę siebie. Miłego. Zapraszam, Alina Kaźmierczak.